Dobra, tak to wygląda. Już przestanę tutaj jakby męczyć ten brudek. Spróbuję to zmontować po lewej, po prawej, przed i po. Trochę potarłem patyczkiem, nie chcę też za mocno ścierać, żeby nie było, że tam czymś trę. No ale żeby to naprawdę, żeby to tak zniknęło po prostu. Każdy, kto kiedykolwiek odmaczał tłok, chyba wie, że jakieś tam moczenia w nafcie tam nie za dużo dają, jakieś w dieslu. Możecie napisać wasze sposoby na szybkie czyszczenie. Szybkie czyszczenie to widziałem jakieś takie pianki na bazie sody kaustycznej, to aż metal, aż aluminium się zmienia kolor, więc nie wiem w ogóle, czy takie coś jest zdrowe dla tłoków. No nic. Coś tam zmywa, coś tam działa. Patyczek jest brudny, tu jest wszędzie brud. Tak, a to nie był raczej luźny brud, tylko taki mega twardy, zbity, spalony brud. Wykręciłem z tej tutaj świecę i tak mniej więcej jak jest ta nóżka, tutaj dotąd jest woda, tylko to też tam idzie pod skos. No ale nic, zobaczymy jeszcze, jak to będzie wyglądało. Tutaj też jest płyn, także jeszcze czekamy. Jest 17:01. Czy jest 17, no. Poczekamy może do tej 18, jak nie, to po prostu przepcham sprężonym powietrzem, postaram się przepchać to w dół. Na bagnecie jest dalej te 4,5, 4-5 kresek, także błąd pomiarowy według mnie. Raczej te dwa chyba odparowały. Nie poszło to raczej do oleju. Dobra, bo ja mam tak, jest już która godzina? 18:17. Okulary ochronne. I teraz tu będę pompować pompką. Mam taki powerbank z pompką. Ustawię go sobie na 0,8 bara max. Jakby coś miało wystrzelić, to mam nadzieję, że tu mi się wysunie po prostu z tej no, rurki, że tak powiem. No i mam nadzieję, że nie obróci mi silnika. A jak obróci, no to trudno. Chociaż czekajcie, teraz dość długi czas miałem bez świec to coś. Zobaczymy, czy odparowało, czy co. No czekajcie, mam nadzieję, że tu coś będzie widać. Tu jest nagaru na tłoku. Dość dużo. O. Tam widać taką jedną kropeczkę. Tam widać taką jedną kropeczkę. To jest nasz tłok odkryty. Oznaczę Wam kółeczkiem przy montażu, o co chodzi. Reszta to wszystko jest nagar. Zobaczymy sobie na kolejne. Kurczę, szkoda, że tak ciężko mi to pokazać. No dobra, zobaczymy sobie inspekcję wszystkich tutaj cylindrów w takim razie. Tutaj jest kolejny tłok. Dwójeczka. Tu już jest więcej tych. To wszystko, co jest takie białe, to widać po prostu, widać tłok. Reszta to jest taki nagar. Zobaczymy sobie trójeczkę. Ja wam to oddalę, żebyście widzieli. Tak, dwójeczka, trójeczka. Tu jest jeszcze bajoro. Jest bajoro. I poświecimy sobie, jak to wygląda na czwartym. To też jest wszystko. To jest nagar. To jest nagar.
Jak na księżycu. Dobra, ja sobie teraz zerknę po swojemu. Tak, to jest wszystko. Wszystko, wszystko nagar. Nawet nie widać tłoka. No dobra, słuchajcie, jest 18:23. Już dajmy mu do 19 czas z odkręconą świecą. Zobaczymy, czy to odparuje, czy co. Czy to paruje, czy nie. No bo to w słoiku nie paruje. Tu jest nasza próbka ze słoika. Tyle jest powietrza. I zobaczcie, no jest to około tych 25, co było na samym początku, nie? Tam z wężyka mogło wejść trochę więcej, więc mamy te 25 i 3 czwarte. Bez tego powietrza mamy to okolice tych 25, które zaciągnąłem. No, przybyć nie przybyło, bardziej błąd pomiarowy. Ale widzicie, nie paruje. W słoiku po prostu nie paruje. No ale denko strzykawki już mi lekko spuchło, no od tego toluenu, nie? Bo toluen nie jest bezpieczny dla samej gumy. Pewnie gdyby to było rozpuszczone z olejem i 15 minut tak po prostu na silniku, jak zaleca producent tego używać, nic by się nie stało, bo też olej by to rozpuścił, wszystko by było. No ale musicie wiedzieć o czymś takim. Więc pewnie gdybym tu zamoczył, też pytanie, z jakiego materiału to jest zrobione. Można byłoby o-ringi jakieś zamoczyć, jakieś uszczelniacze, zobaczyć, czy taka płukanka z toluenem zaszkodzi uszczelnieniu. Dobra, ta moja dogrywka jest po około 10 dniach. Tutaj mamy to coś, co było w słoiku. Czekajcie, o. Ja wam powiem, ile to jest teraz. To jest około 15 ml. Tak, to będzie około 15 ml. Teraz może widać. Jeszcze wam pokażę tłoczek. On powinien być płaski. Tak spuch. I teraz tak. Myślę sobie, czy to jest bezpieczne dla uszczelnień. Więc ten olej, który zlałem, to jest olej, który zlałem. I po prostu tu właśnie jest trochę w słoiczku. To sobie do góry nogami stało, tak żeby dotykało cały czas tłoczków tych strzykawek. Nie wiem, czy to będzie widać. O, ale strzykawka jest płaska. Czyli olej z tą płukanką już nie uszkadza. Nie uszkadza gumowych elementów. Kolejna sprawa jest taka, że ja nie wiem, z jakiej gumy są zrobione te tłoczki w strzykawkach. No ale po prostu nafta jest bezpieczna na pewno dla gumy, no ale też nie wypłucze wam nic, tak? Dlatego podtrzymuję swoją tezę, że te produkty muszą być przemyślane w taki sposób, że po zmieszaniu właśnie z olejem silnikowym płuczą, rozpuszczają jak rozpuszczalnik, bo one mają po prostu sobie rozpuszczalniki, to nie jest nafta. Bazę macie naftową, tak? To tak by, nie wiem, powiedzieć, że o, słodkie gazowane napoje to jest woda, bo tam jest 99% wody, nie? Nie, no to nie jest woda, no. No, także ten produkt z olejem jest bezpieczny, nie rozpuścił nic, to 10 dni stoi. Około 10 dni, dokładnie nie pamiętam. Teraz tak, wlałem sobie różne płukanki różnych firm, najbardziej znane na polskim rynku, trzy najbardziej znane płukanki i jeszcze olej dla porównania. No tutaj w tym zielonym widzicie, jak rozpuściło. A. Tu w tym zielonym widzicie chyba, jak mocno rozpuściło. To jest, po prostu wylała się ta guma. Ona po prostu nie istnieje. O.
No, tak wygląda ta guma. Ona po prostu nie istnieje. To już zaczęło rozpuszczać po pół godzinie, nawet po 15 minutach już zaczęło minimalnie coś tam się z tą gumą dziać, że zaczęła się taka jakby, nie wiem, kleić. Czekajcie, zobaczę sobie, co to jest za specyfik. Nie chcę podawać nazw jeszcze, żeby nie było, że tam ktoś mnie tam... O. Ta trochę guma spuchła 10 dni, ale puchła najwolniej ze wszystkich płukanek. Tu mamy taką bardziej białą płukanę, też trochę spuchła. I co? Ona tak średnio żarła. Najszybciej zielony żar, później to chyba puchło i na końcu to bardzo powoli, powoli puchło. A tutaj dla porównania mamy czysty olej silnikowy, docelowy, ten, który zalałem też do silnika. I on, jak widać, jest płaska gumka, więc w ogóle nie spowodował uszkodzenia tej gumy. Także wszystkie płukanki są niebezpieczne, jakbyście tam chcieli tak samą gumę. Z mojej strony tu jest jeszcze bardzo dużo według mnie do zbadania. No i co? No jest ciekawie. Dobra, koniec tej wrzuty, oglądajcie dalej. A to jeszcze może ze swojej strony dodam. Tej płukanki używałem dwa razy i nie było takich dużych jakby przyrostów. Po tej na końcu filmu zobaczycie, jaki jest przyrost w ciśnieniu i czy zalewanie od góry jest faktycznie takie spoko, jak tam. W moim przypadku przynajmniej się nie sprawdziło, tak? Może w innych przypadkach jest ok, tak? Ale wyszło na to w sumie, że no, że zobaczycie. O, słyszę, jak tam aż się gotuje. Może przepycha w dół. Teraz już nie bulgocze, tylko powietrze sobie syczy. No i po takiej akcji to już mogę sprawdzić, co tam się dzieje. Dobra, jest sukces od góry, widać, że jest sucho. Teraz zobaczę na bagnecie, jaki będzie pomiar bagnetu. Tylko was muszę trochę przestawić. Wyciągam. No i dalej są te cztery kropki na bagnecie. Także może minimalnie nam przybyło czegokolwiek tam do tej naszej miski olejowej. Skontroluję jeszcze wszystkie, po wszystkich tak zrobię, spróbuję przepchać. No i widzimy się później już na pomiarze. Zrobię pomiar kompresji, tylko już jest zimny olej pewnie w misce olejowej. Ale zrobimy pomiar po tej akcji odlewania od góry, tylko jeszcze położę tu ręcznik, pokręcę, żeby bez świec, żeby wszystko to wypchało. No 27 stopni ma nasza miska.
Także nie jest najgorzej. Tyle ma powietrza, czyli ogólnie jest zimno. No ale tak jak zalecał Volkswagen w okolicach 30 stopni, żeby mierzyć kompresję, także sobie zmierzymy, ale najpierw, tak jak mówię, odpalę, żeby wydmuchać te resztki płukanki z tych tłoków. Zobaczymy, co będzie. Dobra, świece są wykręcone, położyłem biały ręcznik, żeby tutaj wydmuchało resztki płukanki. Idę to zrobić i zaraz zobaczymy sobie, czy coś na tym ręczniczku od tyłu będzie. Jakieś mokre ślady. Dobra, zakręciłem, ręcznik suchy, także teraz ta płukanka mogła ogólnie wymyć ścianki cylindrów z całego oleju i to odtłuścić. Także chyba wkręcę świecę chociaż na chwilę go odpalę i wtedy sobie zmierzymy kompresję, żeby chociaż troszeczkę ten olej był ciepły. Dobra, pompujemy teraz paliwko. Odpalamy, zobaczymy, czy coś wybuchnie. O Jezu. No olej ma 77 stopni, także jest ciepło. Poczekamy, aż ta góra się trochę ogrzeje, bo aż tu wentylator chodzi, jak słyszycie. A przepustnica znowu jest odkręcona. Mamy przedmuchane te resztki benzyny, pompa paliwa zdezaktywowana. Minimalne napięcie będziemy rejestrować i ten, tutaj trzymam pomocnika. Zakręcisz? 15 razy. Wow. No 14 barów, tak to jeszcze nie było. 14 barów, 11,49. Zaraz wam powiem dokładnie ile. No 13,95 ja bym uznał. Dobra, idziemy na kolejny. To był pierwszy. No, jest dwójka. Kręcisz? To ja tak 12 doliczyłem, nie 15. No ale znowu powiem wam 13,95. Ciekawie się robi, ciekawie. Dobra, trójeczka. Kręcisz? No, teraz było 17. No ale okej, zaraz już wam mówię ile. No 14 barów. 14 barów tu będzie. Może 13,95. No dobra, niech będzie też 13,95, bo jest minimalnie pod, jak tak przesunę, widzicie, minimalnie pod 14. No ale okolice tych 14. No, dobra, idziemy na ostatni. No dobra, jesteśmy na ostatnim. Dawaj, kręcisz. I to jest tak, bo ja będę liczył. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
No. No i tutaj mamy około tych 13. No powiedzmy 13. Dobra, to tak naprawdę jak mamy już zmierzoną kompresję, to teraz całe szczęście mam drugą puszkę. Miała być na inne auto, także otworzę tutaj przy Was. Sorry, rzucam. No i co, wlewamy i teraz tak jak producent zalecił, czyli tak jak zgodnie z przeznaczeniem produktu ma być. Nie wiem, czy całą puszkę zalać. Troszkę w tej puszce zostawię. To starcza do 5 litrów. Nie chciałbym przelać całej miski olejowej, bo tam było tego dosyć dużo. Dobra, niech będzie. Wlałem troszeczkę w puszce zostało, także tak z 2/3 puszki wlałem. Odpalamy teraz silnik, niech sobie pochodzi te 15 minut, tak jak tutaj jest napisane chyba. Zaraz doczytam. Tak, 10-15 minut, ja zostaję na 15 i widzimy się później. Na bagnecie jest takie do tego zagięcia pod maksa, także mam nadzieję, że nie zaleję katalizatora. To jeszcze a propos kompensacji temperaturowej, widzicie, teraz jest 4,05 V, jak wcześniej było 14,5, bo teraz silnik jest gorący, ciepły, także nastałem 15 minut, niech sobie chodzi, jest 12:03, no i tyle. Dobra, już minęło ileś tam czasu, jest 20:22. Widzimy temperaturę płynu, jest dosyć ciepło. Lambda nam oscyluje w okolicach tego zera, w okolicach tej jedynki. Zapaszek czuć. Tamten zapach wcześniej wypaliłem, więc teraz jakby czuć, nie wiem, zapach z płukanki. Jeśli pukaliście kiedykolwiek czymś takim i też czuliście zapach, możecie dać znać w komentarzach. Podciśnienie też jest dobre. Także co, teraz gaszę i robimy pomiar sobie, robimy pomiar ciśnienia sprężania. Pierwszy cylinder. Tu możecie sobie dla porównania, pokażę Wam tam z latarką, czy jest czyściej. Nie wiem, może troszeczkę jakby bardziej. Tak czy siak, co Wam chciałem pokazać. A, temperaturę miski olejowej. Już momencik. 65 stopni. Około, przyjmijmy. 65 stopni, dobra. Olej. Napięcie. Nie, hold, to. No i dobra, może zakręcić 15 razy.
Jest jakieś 13,5. Uznajemy 13,5. Dobra, cylinder drugi. Kręcisz. A, czekaj, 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 bo nie zdjąłem przepustnicy. Dobra, przepustnica jest zdjęta, jesteśmy ponownie na pierwszym. No, kręcisz. No, jest od razu różnica. Powiem Wam 14,05. Na moje oko jest takie 14,05. Tak? No, tak uznajmy. Idziemy na dwójkę. Czyli zwróćmy uwagę tak naprawdę, jak ważne jest to, żeby nie było restrykcji przepływu powietrza podczas robienia pomiaru. Dobra, jesteśmy na dwójce. Jest na minimum, no dawaj. Też jest jakieś 14,05. Tak. Teraz tak jakoś to widzicie. Czekajcie, ja spojrzę. Po ludzku, tak? Uznajmy 14,05. Dobra, jesteśmy na trzecim. No, czekaj, czekaj, bo mi tu pospadało wszystko. Dobra, możesz zakręcić. Ok. No, takie 14,1. Będzie 14,1. Może nawet takie 14,15. No, ciężko powiedzieć, miarka widzicie jaka jest, więc ja nie jestem w stanie jako człowiek tego ocenić bardziej, ale widzicie jak jest. Dobra. W aparacie trochę inaczej wygląda niż na żywo. Dobra, idziemy na ostatni, zobaczymy tam. No i dobra, ostatni cylinder, kręcisz. No i powiem Wam, że to jest coś, czego się nie spodziewałem, ale tak chciałem, żeby tak było. No i wyrównało się, było 13. Także no dla mnie wynik super. No i co? Teraz zlewamy to, wymieniamy olej i zobaczymy, jak będzie na nowym oleju. Na nowym oleju trochę siądą parametry, bo według mnie jest tak, że jak jest rozrzedzony ten olej, to jakoś lepiej on uszczelnia. Ale przyrost genialny, dla mnie przyrost genialny. Ja to teraz muszę zlać. Widzimy się za jakiś czas.
No powiem wam, że sam nie wierzyłem, ale działa. Już jest wyzerowany. Widzicie, jaką rzeźbę odwaliłem, żeby to dojść do tego momentu. I tak naprawdę co? Płukanka od spodu wlana po prostu w olej i dała więcej niż takie zalewanie od góry. Także no, piszcie, jakie macie przemyślenia, doświadczenia z tym. No ja teraz idę zlać ten olej, tak? Tu jest filtr. Dobra, mam taki pusty pojemniczek po jakiś tam płyn do spryskiwaczy, wypłukany kilka razy, wytarty do sucha, że tu nie ma ani jednej kropelki wody, żebyśmy widzieli dokładnie, co było w tym oleju. Sobie wycinam coś takiego, że jak mi ten olej, tak wiecie, jak się wykręca śrubę, to on tak wali. Wszystko sobie ładnie spłynie. Tu jak jest filtr, to mam na niego przygotowany klucz nasadkę 30. No bo on czasami lubią się zassać, ciężko to odkręcić. No dobra, zanurzam się, odkręcam, zlewamy, widzimy się później. Dobra, już 21, ściemnia się. Zobaczcie, jak to jest płynne. Zaraz sobie zmierzymy jeszcze temperaturę tego. 60 stopni. 59, no także jakieś 60 stopni ma ten nasz płyn. Ale jest fajnie wodnisty. Także dużo syfu musiało tam zejść, zebrać. Tu już odzyskałem magnesem śrubę. Niech to sobie obcieknie, idę po karteczkę. No i dobra, jest karteczka. Sobie zobaczymy. Opiłków metalu nie ma. Nie mylcie opiłków, bo czasami się robią bąbelki powietrza po prostu. Ale bąbelki są raczej jak jest olej gęsty. Tutaj z płukanką, jak widać, nawet nie jest tak czarno, nie jest smoła. Jest to po prostu brązowy olej. Ma to około okolice 10 tysięcy. No, dobra. Nie pływałem żadne opiłki metalu, także płukanka nam nie zajechała panewek. 21:30. Pompuję paliwo, odpalamy już na skręconej przepustnicy nowym oleju. Niech on zaciągnie trochę. Rozrusznik jak zwykle. Dobra, gaszę, niech to się rozejdzie, skontroluję poziom, doleję ile trzeba. Widać ile jest oleju? Jest tak czyściutko, że nie widać. O. No jest tak, 4 kreski brakuje do maksa. Także jest spoko, bo jak wessał, to cały bagnet wessało, bo musiał się napełnić filtr oleju. No i się w ogóle rozbryzgało, nie? Także jest tyle, co było. Nagrzewam silnik, zaraz mierzymy kompresję. Od pomiarów kompresji to wam nie muszę mówić, że wywala błędy, nie? Dobra, jest na tyle ciepły silnik, że się włączył wentylator. Także gaszę go i zaraz robimy pomiary kompresji. Już 22 ciemno. Silnik jeszcze uruchomiony, 89 stopni. Podciśnienie się zgadza. Obroty, korekty też. Także jest ok. Temperatura miski olejowej jakieś 78 stopni. Jesteśmy już na nowym oleju po wszystkim. Silnik jest gorący. Temperatura oleju widzieliście jaka? Dobra, możesz kręcić. Przepustnica zdjęta. No.
Dobra. Teraz wam powiem, ile to jest. Tylko tu się latarka odbija. No, powiedzmy 13,75 powiedzmy. Dobra, idziemy dalej. Dobra, kręcisz. Dobra, teraz jest 14. Jeszcze zerknę. Tak, równo 14. Jesteśmy na trójce. 14. No dawaj, jesteśmy na czwórce. Tak, wszystko widać. No i też jest 13,75. Czekajcie. No dobra, takie 13, może 6. Czekajcie, bo tu sobie robię cień latarką. Dajmy takie 13,7. No dobra, dla mnie petarda. I to na nowym oleju, także jak on też pojeździ i się rozklepie trochę, trochę tam się rozwodni benzynką, bo zawsze coś to, co spalamy, czy u góry, zawsze nam trochę się przedostanie na dół do miski, to też właśnie degraduje olej, zakwasza go. No i w ogóle olej wtedy traci swoje właściwości. A to w ogóle otwarte było. Dobra, zaraz sobie jakoś to podsumujemy. Ja to tylko ogarnę, posprzątam, pozakręcam wszystko i tego, nie? To jeszcze jako bonus bym wam chciał coś pokazać, patrzcie. Mam nowe świece, to już wkręciłem, wykręciłem, specjalnie, żeby się podkładka zagięła. I jeszcze wam pokażę, jak mocno, ile obrotu trzeba zrobić, żeby je dokręcić. Patrzcie, one mają taką półokrągłą podkładkę, która się zagniata, ma nam to idealnie uszczelnić. Także mam na 22,5 N ustawioną dokręcanie. Zaraz sobie to wkręcimy, pokażę wam, ile obrotu trzeba zrobić, żeby to było te 22,5 N. Dobra, patrzcie, dokręcam palcami. Dobra, dokręcone palcami, wsadzony jest klucz i teraz patrzcie.
Tyle. Czyli tak jakby stąd dotąd tu 1/8 i wystarczy. I teraz sobie nową wkręcimy. Czekajcie, dajcie mi moment. Dobra, jest dokręcona tyle, ile mogłem ręką, czyli palcami. I teraz napinam. Od góry silnika jestem gdzieś tak. Ponad 180 stopni. 180 stopni i właśnie ta jedna ta. W tym przypadku akurat tak wyszło. Także każda świeca ma inaczej. Macie na opakowaniu typu nowe świece czasami jest, że dokręć palcami plus 90 stopni albo coś tam, coś tam. Także no widzicie, jak mocno trzeba dokręcać nowe, a jak mocno używane. Znaczy moment jest ten sam, tylko chodzi mi o drogę, jaką pokonuje klucz, ile to jest obrotu, tak? Tu mamy 180 stopni plus 1/8, a tu mamy po prostu 1/8 i wystarczy. Podsumowanie. No powiem Wam tak, jak na nowym oleju zamiast spadku dalej się to utrzymało praktycznie na tych parametrach w okolicy tych 14, gdzie wydaje mi się, że 14 to mają naprawdę te silniki, kurczę, z fabryki, no to jestem pod wrażeniem. I jeszcze jaka jest konkluzja? Pojeżdżę sobie jakiś czas, może przetestujemy jakiś taki ceramiczny olej albo jakieś dodatki ceramiczne do silnika. Wtedy zobaczymy po kilku tysiącach kilometrów na przykład, jakie są parametry na tym oleju, jak wygląda kompresja. Co jeszcze? Auto Dareczka z tego filmu tutaj, płukanie właśnie, test płukanki na Skodzie Fabii. Tam przetestujemy ten specyfik, bo takich wyników jeszcze nie miałem po żadnej płukance. Albo to jest zbieg okoliczności, albo naprawdę ten toluen w składzie robi taką robotę. Co jeszcze? No nie wiem, piszcie wasze przemyślenia, piszcie wasze uwagi. Ja tymczasem <laughs> kończę. Widzicie, która jest godzina 22:30. Jeszcze mam tego pampersa od dołu do przykręcenia, no ale cóż. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Ja jestem rzeźbiarz. Jeśli chcecie zobaczyć więcej takich filmów z mechaniki, elektroniki i innych takich akumulatorowych spraw, zapraszam do mnie na kanał. No i co? Trzymajcie się. Cześć!